Zyski to one liczą się na giełdzie papierów wartościowych dla inwestorów otwierających rachunki maklerskie. Aby osiągnąć zyski, potrzebna jest edukacja finansowa i tę edukację finansową oferuje nasz dzisiejszy gość, doktor Rafał Janik, w książce o inwestowaniu.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Ta książka to zbiór spisanych, zbadanych obserwacji o rynku akcji. Ty już jesteś na rynku akcji ponad piętnaście lat.
Mhm. Mhm.
Proszę powiedz, jakie były początki?
Wielki kryzys finansowy, ale akurat strzeliłem, jak usłyszałem po tym, na, na szczęście jeszcze byłem za młody, żeby zaczynać, kiedy ta hossa narastała, a już w, w okresie, kiedy na studia poszedłem, bańka pękła, WIG spadł tam do tysiąca trzystu iluś punktów, no i wtedy się tym zainteresowałem, więc można powiedzieć, że w dość dobrym momencie wszedłem na rynek po raz pierwszy.
Mhm. Do, do tego, żeby zainteresować się, od tego, żeby zainteresować się e, i żeby zostać nauczycielem inwestycyjnym, analitykiem, e, jaką przeszedłeś drogę? Co trzeba zrobić, żeby być takim e, wydawcą książki o inwestowaniu? I co trzeba przejść?
Złożone pytanie, no, czyli <clears throat> drogę, patrząc tak chronologicznie, no to tą piętnastoletnią, zdobyć doświadczenie, mieć coś do powiedzenia, no to chyba tak absolutny początek. I marzyło mi się od, już w zasadzie od, od jeszcze w czasach liceów, yy, czy, czy w szkole podstawowej, żeby być wydawcą, pisać książki, pisać dłuższe formy literackie, pisać, no to właśnie w formie przede wszystkim książek. I pamiętam chyba na studiach też licencjat był, kiedy wydałem pierwszą książkę własnym sumptem, na zasadzie nie licząc się nawet, teraz tak trochę aż wstyd po prostu gdzieś tam ją nawet z szuflady wyjmować, nie mówiąc o sprzedaży, ale żeby wy, wydać ją własnym sumptem, zobaczyć, czy się uda przelecieć ten cały proces. No a teraz już jako powiedzmy osoba starsza o tą dekadę czy półtora widzę, że to jednak nie jest takie proste. Czyli jedno to jest mieć powiedzmy coś do zaoferowania, jak chodzi o content, czyli, czyli fajne, oryginalne, wyróżniające się materiały. No ale co najmniej te pięćdziesiąt procent to jest ten wysiłek wydawniczy, czyli dobrze zredagowana książka, dobrze złożony tekst, yy, fajnie wydrukowana, no i promocja. No w tym świecie żyjemy, w którym przebić się naprawdę ciężko, więc ten marketing to ma olbrzymie, jakbym nie powiedział, że nawet, że większość. Nie? Jeśli chodzi o, o powiedzmy taki sukces wydawniczy, no to ten, ten marketing, yy, promocja jest bardzo ważna.
Ale też doświadczenie na giełdzie. Grasz na giełdzie?
Nie gram, <laughs> chociaż zdarza się czasami, yy, no bo to jest też, yy, no już wchodzimy może w konkretne jakby szczegóły, czyli czym jest gra na giełdzie, czym są, i czym jest inwestowanie na giełdzie. Nie? Jakby mm, jedna osoba oczywiście może i grać, i inwestować, ale tak po, nie lubię tego słowa, nie? Granie na giełdzie, bo to jest w zasadzie wchodzenie jak w kasyno, czyli może się uda, może się nie uda.
I szybki zysk.
I szybki zysk, no, czyli to trochę tak jak wiele osób, to jest w sumie też zbadane znowu, skoro już tak mówimy trochę o tej materii naukowej, że im mamy mniejszy portfel, tym mamy skłonność wyższą do podejmowania ryzyka, nie? Czyli raczej coś, co nas przyciąga, to jest szybki zysk, duża dźwignia finansowa, jak najwyższe stopy zwrotu, a ryzyko, no to tam ryzyko to jest na razie, póki się nie zmaterializowało, to się nie ma co przejmować.
Mhm. E, to już jest drugi tom książki. Co zawiera? Przypomnij nam, co zawiera mhm. pierwszy tom i co zawiera e, drugi tom książki o inwestowaniu.
Tak. Pierwszy właśnie lada moment powinien z drukarni wrócić, więc tu mamy akurat ten, to ten drugi wydany chwilę wcześniej. To tak może znowu chronologia się trochę gryzie, nie? Bo najpierw drugi, potem pierwszy, bo pierwsza jedynka się nam wyprzedała już chyba dobry rok temu, półtora, i teraz stwierdziliśmy z wydawcą, że robimy totalny taki remake tej książki, żeśmy prawie rok pracowali nad tym, żeby ona miała ręce i nogi, żeby popoprawiać te wszystkie rzeczy. A do, do Twojego pytania, no to pierwsze to są głównie podstawy, czyli w ogóle mechanizmy jak rynkowe, w jaki sposób yy, wyjaśnić, skąd się bierze ten, ładniej, ładnie to nazwijmy, proces cenotwórczy. Wyjaśnione jest, jak komponować portfel, jak podchodzić do kwestii ryzyka, w ogóle do kwestii oczekiwań wobec tego, czego my chcemy jako inwestorzy. Nie? Bo to jest tak, jak zazwyczaj z kimś rozmawiam. Pierwsze pytanie na giełdzie, tak jak do lekarza przychodzę, no co pana boli, co panu dolega, to jak ja z kimś rozmawiam, no to jest pierwsze pytanie, a ile chcesz zarobić? Ktoś powie jak najwięcej. No dobra, się licz z tym, że będziesz miał jak największą stratę, albo wyjdziesz bez pieniędzy, nie? Więc to jest też w tym pierwszym tomie kwestia kalibracji tego, nie? Czyli oczekiwania versus zysk, bo to zazwyczaj jest taki trochę symetryczny proces, nie? Im więcej chcę zarobić, tym niestety muszę się narazić, narażam się, czy, czy odchylam tą gardę, nie? Że na największe, na, na, na większe ryzyko. W jedynce też jest sporo rzeczy na temat takiej, auto, takiej strategii popularnej, czyli inwestowania dywidendowego, korzystania z rekomendacji, korzystania z analizy technicznej. Przypominam sobie też jest o coś, co teraz nie ma zastosowania w ostatnim roku, czyli inwestowanie w I P O, czyli spółki, które wchodzą na, na giełdowy parkiet. I tam jest jeszcze kwestia mało popularna, bo tak mam, miałem możliwość prowadzenia webinarów kilku tematycznych i na ten webinar bardzo mało było zainteresowanie, rzędu jedna trzecia, jedna czwarta normalnej frekwencji, czyli optymalizacja podatkowa, kosztowa, yy, zarządzanie przez takie instrumentarium to nazwijmy, nie? Yy, yy, jak chodzi o papiery, no bo to też pokazuje właśnie to nastawienie inwestorów, że okej, szybki zysk, krótki termin, duże stopy zwrotu, ale czasami właśnie patrzą, wybierając brokera takiego, a nie takiego, a nie innego, możemy sobie naprawdę te ładne parę procent stopy zwrotu podbić tylko na samych na przykład prowizjach, czy na dobrym, umiejętnym wyborze instrumentów na przykład, nie? Czy korzystając nie, akurat książka jest o akcjach, ale czasami można sobie je zastąpić i na korzyść nam to wyjdzie, nie? Więc to jest jakby ramówka tej pierwszej książki.
Mhm. W październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przykładowo Przybyło ponad dwieście tysięcy nowo otwarłych, otwartych rachunków maklerskich.
Mhm.
Co jest największym, według Ciebie, niebezpieczeństwem dla debiutanta na giełdzie?
Za szybko zarobić, y, trochę tak jak ze mną było, czyli wejść i, na, i jakby na, nadziać się, kolokwialnie mówiąc, na hossę, chociaż no, akurat czy skorzystać z dobrodziejstw hossy, bo to później wywołuje takie, to się mówi na przykład o syndromie Boga, w którym myślę sobie, okej, każda moja decyzja będzie tam nieomylną, prawda? A, a, i, i niestety później to tak działa, że skoro mi się udało dziesięć transakcji zrobić, no to pewnie ta jedenasta pójdzie. I, i później ta pewność tak wzrasta, że podejmujemy zbyt duże ryzyko. Nie? To trochę jak z, taka jest wizualizacja w książce, czy serii całej o czarnym łabędziu yy, Nassima Taleba, w którym widać, że yy, wiele rachunków działa w ten sposób, że mamy tam, generujemy sobie stopy zwrotu i jest dziewięćdziesiąta dziewiąta sesja i tracimy wszystko, bo przychodzi ten czarny łabędź, nie? Bo człowiek po prostu zapomina, że jest coś takiego jak ryzyko w ogóle na giełdzie. No i to jest chyba to najgorsze, nie? Czyli zbyt mocno, zbyt pewnie, zbyt krótki horyzont, zbyt duża dźwignia i, i zapominamy o tym, że jest coś takiego jak, że, że, kurczę, że rynek może spadać.
Mhm. No właśnie, dla y, słuchających, oglądających nas, y, którzy myślą sobie, chcą zarobić pierwszy milion na giełdzie.
Mhm.
Co zrobić? Co dalej? Oprócz tego, że chcą.
Aha. Możliwe, ale jest to proces trudny. Albo mamy super szczęście, tak jak mówię, strzel-, strzel-, bo są historie przecież szczególnie w kryptowalutach, czyli ktoś miał minimalny depozyt, zagrał za wszystko, potem zrolował sobie, podbił sobie pozycję, spi-, spiramidował i ma ten milion, ale mówiąc o takim normalnym, powiedzmy, zarzo-, y, inwestowaniu, no to jednak nastawić się, że to nie nastąpi w ciągu roku, dwóch, trzech, tylko to jest proces oj, wieloletni i być może skończymy przy emeryturze dopiero z, tym, z tym milionem, nie? Zakładając ścieżkę, w której po prostu mamy kapitał jakiś startowy i chcemy sobie go budować, no bo oczywiście mamy, nazwijmy to coś, co nam taką trochę, ja to nazywam mas-, machiną czasu, nie? Czyli coś, co nas trochę bliżej tego miliona przesunie, na przykład popro-, zwiększać swój kapitał. No można tak jak Warren Buffett, czyli na przykład zacząć od niewielkich pieniędzy, wykazać się świetną umiejętnością, no bo zarządzający, który generuje naście procent w ciągu roku, no to on będzie rozchwytywany, jak ta fama się rozejdzie, że on, że to jest człowiek, który udokumentowany ma, nie, tam ten tracking paroletni, no to zacznie mieć oferty z firm, yy, z inc-, i, no, z T F I, z może jakichś prywatnych op-, opieki portfeli. No i wtedy nagle się okaże, że on ten milion jest w stanie zarządzić, jest w stanie osiągnąć, co prawda niekoniecznie swoimi pieniędzmi, ale dzieląc się swoimi umiejętnościami w zarządzaniu, więc to też jest tak jakby jedna ze ścieżek.
Mhm. W Twojej książce omawiasz, w jaki sposób banki centralne, gospodarka, politycy, cała polityka wpływa na giełdę.
Mhm.
Uchyl nam rąbka tajemnicy. Co zawiera ta książka? Czego możemy się dowiedzieć?
Mhm. <clears throat> Tak, to jest tak jak o ile pierwsza była tym takim głównie poświęcona ak-, e, samemu jakby rynkowi akcji, tutaj jest więcej makroekonomii i przynajmniej część jest, jest taka otoczka, czy ten fundament, no bo jednak giełda w dużej mierze jest tylko, można powiedzieć, wizualizacją, czy odzwierciedleniem tego, czy odbiciem po prostu tego, co jest w gospodarce tej realnej, nie? Więc tu jest sporo, sporo na ten temat i z niektórych nawet myśli, niektóre myśli są nawet na tyle tutaj wyrażone w taki ciekawy sposób, że udało mi się ile rzeczy przewidzieć na zasadzie, że słuchajcie, ale jeśli Fed zacznie podnosić te stopy procentowe, no to uciekamy z rynku i ktoś mi nawet mówił, że okej, fajnie, bo po tej lekturze udało mu się po prostu ochronić pieniądze. A jak chodzi o, no właśnie nie wiem, jak bardzo głęboko teraz schodzić, nie? Czy odesłać do lektury, czy opowiedzieć, co jest w tym, w tym roz...
Na przykład rynek giełdowy i gospodarka to dobrana para.
Średnio. W długim terminie jest bardzo dobrana, czyli jakby można powiedzieć, że jeśli nam się rynek, gospodarka nam się rozwija, P K B rośnie, mamy dobrą, zdrową sytuację budżetową, to giełda też będzie rosnąć i to jest prawie że pewnik.
Dlaczego?
Jak spojrzymy sobie na naszą giełdę, nie wiem, wyrażoną WIG-iem, to jest korelacja jest bardzo wysoka, nie? Od dwutysięcznego roku powiedzmy do dwa tysiące dwudziestego, teraz się zerwała trochę, no bo akurat wchodzimy w recesję. I to jest fajne, ale w krótkim terminie to są zupełnie inne miary, nie? Bo to jak słyszymy o recesji, to zazwyczaj mamy miary historyczne, czyli dane sprzed miesiąca, sprzed dwóch, sprzed trzech, a giełda jest szybka. Giełda działa na parę miesięcy w przód, stara się to jakby dyskontować i jest bardzo wrażliwa, czyli niewielkie na przykład wahania rentowności, no to giełda z racji tego, że ona jest, to już jest kwestia modelowania, które opisuję trochę w pierwszym, czy sposobu wyceny, ona ma, jest, powiedzmy, akcje są oparte na też pewnym rodzaju dźwigni finansowej, czyli niewielkie spowolnienie, no to akcje lecą razy osiem czy razy dziesięć niż to, ile to spowolnienie P K B następuje nam. Ale w drugą stronę też, czyli jeżeli rynek wyłapie, że okej, mamy ten dołek, co być może już nastąpiło właśnie teraz jesienią, tak koncentrując się na jakimś przykładzie obecnie, no to reakcja potrafi być bardzo dynamiczna, nie? Bardzo, bardzo szybko następuje.
Mhm, tak się zastanawiam, co trzeba zrobić, żeby być takim inwestorem i jak działa umysł osoby inwestującej na giełdzie? Czy to jest zbadane? Jest jakaś psychologia inwestorów?
Jest dużo. No i, i niestety nie sposób się nauczyć tego na zasadzie, że osoby są doświadczone. Ja łapię się na tym, że te same nerwy mnie jakby z, czy zżerają, czy biorą, jak osoby, które zaczynają inwestować. Czyli czuję tą radość, jeżeli mój portfel zyskuje, czuję ten strach, jeżeli coś się dzieje nie tak. No i to jest bardziej kwestia też doświadczenia, czyli na zasadzie, ok, jeżeli coś się dzieje źle, ja czuję ten taki jakby dyskomfort psychiczny, to być może jest to w ogóle dobry moment na kupno, nie? No w zasadzie takiej właśnie tej kontrariańskiej, że skoro dzieje się źle, to znaczy, że dużo faktów jest już złych, zdyskontowanych. No i umysł działa tak, że on sobie prze, można powiedzieć, przewartościowuje złe rzeczy najczęściej, nie? Czyli jeżeli jest, teraz mamy splot w ogóle no mnóstwa złych rzeczy, to ta reakcja jest z reguły zbyt silna niż faktycznie wpływ taki fundamentalny, finansowy tego, tego czynnika.
Mhm. Ym, proszę powiedz nam, bo ym, przez co traci się na giełdzie?
Jest parę rzeczy, jak można łatwo stracić. Ja bym powiedział, że chyba overtrading tak zwany, czyli zbyt dużo zawieranych transakcji. Czyli człowiek jest też chyba w tym w książce, chyba w pierwszym tomie, który zaraz wyjdzie, odwołuje się do analizy S E C u, czyli takiego K N F-u amerykańskiego. On zbadał wyniki, stopy zwrotu z rachunków i się okazało, że zmarli mieli największe stopy zwrotu, potem mieli osoby na przykład obłożnie chore, czy nie, nie zarządzające portfelami wyższe, a najgorsze jak, jako kohorta, nie jako cała grupa, no to mieli po prostu day traderzy, którzy najwięcej tracili na kosztach operacyjnych. Nie? To, to jest chyba to. A druga, no to ta, to powiedzonko, czyli że pozwala się stratom rosnąć, że często jest tak, że niestety ten spadkowy kurs yy, to jest taka trochę pułapka, nie? Trzeba umieć, co też staram się wyjaśnić w tej książce, jak spadek yy, akcji zinterpretować. Czy jest to okazja, czy jest to generalnie sygnał, w którym dobra, uciekamy, bo za chwilę będzie jeszcze gorzej.
Mhm. Jak polityka wpływa na rynek giełdy?
W niewielkim stopniu właśnie okazuje się, sam byłem zdziwiony, bo to też takie tworzenie książek jest fajne, bo można samemu się czegoś z tych badań, no bo to też te wyniki w trakcie jakby tworzenia, pisania wychodzą i się zdziwiłem, że w minimalnym stopniu, czyli kraje o na przykład bardzo liberalnej polityce, dużej swobodzie gospodarczej, wcale ich rynki finansowe nie radzą sobie lepiej niż na przykład te socjalizowane mocno. No Polska akurat jest taka trochę pośrodku, to jeszcze nie jest skrajny socjalizm, ale już nie ma, nie ma tej skrajnej wolności, więc tu jakby taką konkluzję dałem, że jeżeli są spełnione standardy typu zachowana własność prywatna, rząd zba, bardzo nie przeszkadza, nie jest to jakaś taka straszna biurokracja, jest swoboda wymiany na rynku pracy, wymiany towarów, nie ma zbyt dużych obciążeń podatkowych, to jest okej, nie? To, to wystarcza, żeby rynek sobie radził. Czyli grunt, czyli za-, zagwarantować podstawy, ale resztę zostawić obywatelom po prostu, nie?
Skąd potrzeba stworzenia w ogóle drugiego tomu?
Raz z własnej takiej chęci, powiedzmy, stworzenia czegoś, czy, czy, czy twórczej, dwa z potrzeby tak w rozmowach, czyli to w zasadzie chyba na, na, zasygnalizowałem na wstępie, że jedynka była jakby tym, co chciałem napisać dla, dla własnej satysfakcji, a potem okazało się, że ta książka nawet ludzie ją czytają, nawet się podoba i że jest sens wydania tego drugiego tomu, więc zacząłem sobie po prostu zbierać taki, taki brief skrótowo robić, nie? I, z, i powstał materiał właśnie na, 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 na kolejną.
Mhm. Czyli podsumowując, jedynka to podstawy, a tom drugi to uzupełnienie.
Mhm. Może, a raczej nadanie takiego szerszego kontekstu, bo, bo to też są podstawy, czyli jakby nawet bym powiedział, że warto by zacząć czytać od tego drugiego, przynajmniej ten wątek makroekonomiczny na początek, potem przejść sobie do tej pierwszego tomu, a potem ewentualnie już tam wejść w szczegóły, gdzie branżowo opisuję, czy, czy cykle życia y, poszczególnych spółek. Także to nie jest to. Można sobie zacząć od jedynki, można zacząć sobie od dwójki lekturę.
Będzie tom trzeci?
Będzie, ale już bardziej zaawansowany, już jest w fazie Z terminu gier komputerowych, czyli faza jest to preprodukcji może, czyli zaczynam pisać, czy, czy jeszcze, no jest to powiedzmy preprodukcja, czyli mam spis treści, będą to zaawansowane rzeczy bardziej, czyli nie wiem, teoria arbitrażu międzyokresowego, kwestia dobrej dywersyfikacji, kwestia na przykład y, wielowalutowych inwestycji, tam jest dużo na przykład o etyce też się pojawi wątek, bo to też jest ciekawe, za, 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 zaczepiają mnie znajomi, no dobra, ale to inwestowanie jest bez sensu, bo ty tylko mielesz te pieniądze i na sam koniec wychodzi co, no, że najwyżej ty zabierzesz komuś albo ktoś zabierze tobie ten kapitał, więc też jest cały etyczny wąt-, wątek poruszony, no w ogóle po co ta giełda nam, do czego służy, więc materiału mam, a mam aż, aż za dużo nawet na trzeci tom, nie?
Już piszesz.
Więc będzie, czy będzie w przyszłym roku,
Jak długo tworzy się taki tom? Ile ci to zajęło?
yy, robota na brudno to jest niecały rok, powiedzmy, żeby napisać ten wstępny tekst i potem jeszcze jest ileś miesięcy redakcji.
I pierwszy, i drugi.
Jedna redakcja, druga. Tu jest duży, duża pochwała, mogę tak w, na, na, myślę, że bardzo pochwalić mojego wydawcę, który jest szalenie skrupulatny, to z jednej strony przeciąga ten proces, bo to jest długie naprawdę omawianie tego, ale książka jest, jest dopieszczona moim zdaniem, że ciężko znaleźć tam jakieś elementy, yy, które byłyby, no, nie broniły się o, w tym sensie.
Mhm. Czytałam, ja polecam, a dla tych, którzy pierwszy raz to widzą, po co komu instrukcja w skrócie? Instrukcja, co dzieje się na rynku giełdowym i co wpływa na giełdę.
Mhm. Żeby się nie zgubić, bo to zawsze tak lepiej jest być wyposażony i wiedzieć, co nas czeka, niż wchodzić na żywioł, prawda? No to tak jak można by dużo analogii mieć, nie? Po co komu wpisana w G P S mapa, po co komu, no właśnie, chyba z tą mapą, bo to tak najfajniej jest, że po prostu wiem, jakie, jakie warunki tam panują, jakie standardy, wiem, czego oczekiwać. No a już samo to, to jest, mówi się o inwestowaniu, że to jest sztuka przede wszystkim, więc każda osoba sobie już wybiera później, tworzy w, kontek-, w zależności od swojej preferencji, wieku, czego co chce osiągać, już swój jakby świat trochę, można powiedzieć.
Czyli oświetlasz drogę inwestorom przyszłym i obecnym.
No staram się, <laughs> staram się, no ale już jakby to, to, którędy pójdą, no to już jest ich, ich decyzja.
Doktor Rafał Janik był moim Państwa gościem. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.